Banda zboczeńców.
Dobrze, przepraszam, to jest pana rower, że pan na nie miesza?
Banda zboczeńców.
Co pan robi? Co pan robi?
No nie zasłaniaj mi wejścia.
Co pan robi? Dlaczego pan uderzył księdza?
Nie zasłaniaj mi wejścia.
Dlaczego pan uderzył księdza? Dlaczego pan mnie bije?
To jest pana rower?
Widzicie?
Dlaczego pan mnie bije?
To jest
Widzicie ludzie?
To jest pana rower, dlaczego pan bije?
pana rower? To jest pana rower?
Agresywni są.
To jest pana rower?
Dlaczego pan bije
Agresywni
To jest
księdza?
są.
pana rower?
Nie, nie agresywni.
To jest pana rower?
Wyjdź z tego terenu.
To jest pana rower?
Co pan robi? Co pan robi, panie Zbigniewie?
To jest pana rower?
Agresywni są, blokują mi drogę.
Co pan robi? Spróbuj uderzyć.
Blokują mi drogę.
Spróbuj uderzyć.
Zostaw moje narzędzie pracy, łakut.
Nie, uderzył.
Pożyczy mi pan? Słucha? Wkrętarkę na baterię pan ma? No mam. Później, dobra? Później.
To nie jest pana rower, nie życzę sobie, żeby pan swoje spodnie, nie życzę sobie, żeby pan swoje spodnie wieszał na moim rowerze.
Pobić mnie chcieli obaj i to nagrywają jeszcze. Zboczeńcy. Jeszcze obwiesza bramę kościelną brudnymi rzeczami.
To proszę je schować. Jutro święto będzie pan miał na zmianę.
To jest dopiero cisza.
Nie cisza, tylko niech pan się zachowuje.
Wyjeżdżaj stąd, śmieciu. Wyjeżdżać. Jesteście tu nielegalny i śmierdzi od was pewno, nie myjecie się. Pedały. Pedały. Ogoliliście się dzisiaj?
Pan to mówi od siebie, czy ktoś panu polecił na ten sposób? Ksiądz Bielski, ksiądz Nowak, ksiądz Szymczak?
Oświadczam, w ciągu tygodnia szafa ma być opróżniona z tych
Może pan sobie oświadczać. Może pan sobie oświadczać.
Pan sobie może...
śmieci i z robactwa.
W czyim imieniu pan to mówi?
Za tydzień szafa ulega utylizacji.
Panie woźny, w czyim imieniu pan mówi? Panie Tomaszu? Kto panu polecił to?
Tydzień czasu, oświadczam, macie to nagrane.
Dobrze. Ja
Agresywni. Do bicia się biorą. Miłość bliźniego. W Afryce też się tak zachowywałeś?
nie jestem z panem na ty, jeżeli pan do mnie mówi.
W Afryce też tak było? Z boku? Z boku? Zamknij okno to zboczeńcu i nie niszcz mienia. Zboczeńcu, zamknij okno, nie niszcz mienia kościelnego, rozumiesz?
Do kogo pan się odzywa? Do kogo pan się odzywa?
Znowu kolejny raz zniszczyliście okno.
Do kogo pan się odzywa?
Kolejny raz zostało zniszczone okno.
Do kogo się pan odzywa? Do kogo się pan odzywa? Do kogo się pan odzywa?
Bandziory.
Ja prosiłem pana, żeby pan nie wieszał, bo to nie jest pana rower.
To nie jest człowiek. To nie jest człowiek.
Prosiłem pana, żeby pan nie wieszał, bo to nie pana rower.
To nie jest człowiek. To nie są ludzie. To są złoczyńcy ukarani, skazany woźny Piździcki.
Prosiłem pana, żeby pan nie wieszał, bo to nie pana rower.
Może powiecie, z jakiego paragrafu? Nakręć to i umieść na forum. Te spodnie nie mnie. To masz zakazane, za to się spotkamy. Zbieraj pieniążki, bo będziesz mi płacił.
Jak pan pali papierosy na dole, to proszę później otworzyć okno, żeby się wywietrzył dym papierosowy.
Będziesz mi płacił za to nagrywanie. Za to złoczyńco, przestępco, może wyznasz paragraf, z którego zostałeś skazany prawomocnym wyrokiem sądu. No, proszę bardzo. I jeden, i drugi był skazany. Proszę bardzo. Nielegalny pobyt na terenie, na którym nie macie prawa ani
Do kogo pan mówi nie macie?
zgody przebywania na nim.
Nikt z panem na ty nie jest. Nikt z panem na ty nie jest.
Uprawianie, dokarmianie, rozpowszechnianie robactwa po całym terenie, po całym budynku, a może i nie tylko.
Proszę, jak pan pali na dole papierosy, później okno albo drzwi otworzyć, żeby się dym papierosów wysmrodził.
Nielegalny pobyt na terenie bez zgody kogokolwiek, nielegalne oprawianie, nie wiem czy nielegalne,
Nie pan jest od tego, nie pan jest od tego. Nie pan jest od tego. Nie pan jest od tego.
odprawianie czegoś tam bez zgody przełożonych.
Nie pan jest od tego. Nie pan jest od tego. Nie pan jest od tego.
O, przyłapałem przestępców, przyłapałem.
Nie pan jest od tego. Nie przestępstwu.
Jak przyłapałem na tym, tak przyłapię na kradzieży z garażu.
Nic pan nie przyłapał.
Jeszcze nie, ale przyłapię. Na kradzieżach z garażu zostaniecie przyłapani.
Nic pan nie przyłapał i nie... Niech Pan Bóg błogosławi, panie Tomaszu.
Ha, ha, ha. Nielegalnie tam przebywasz.